Dzień dobry. Nie wiem, do kogo mówić. Paweł Kasprzak, wybitny uczestnik rozrób antyrządowych zarządów PiSu, zauważył bodaj wczoraj, w niedzielę, przedwczoraj może, na Facebooku, że nie ma komu władzy wziąć. No tak, jest głęboki kryzys, dopiero się zaczyna i nikt się do tego nie pali. A jeżeli ktoś się pali, to się nie ujawnia. Parę ładnych lat temu, kiedy spodziewałem się tego kryzysu, chociaż nie w postaci pandemicznej, na początku pierwszej kadencji PiSu, pisałem, że władza będzie leżała na ulicy i nikt jej nie weźmie. Ona jeszcze nie leży na ulicy. <clears throat> Na razie widzimy powolny zjazd pisowskiej władzy. No ale to kiedyś nastąpi ten zjazd do, do końca. O tym, jak to może, może się wydarzyć, to chciałbym pofantazjować inną, inną razą. A teraz no, przychylam się do opinii Pawła Kasprzaka, <clears throat> którą skomentowałem. Jakby ktoś chciał zobaczyć, jest fajna dyskusja na Facebooku, na profilu Piotra Niemczyka, znakomitego najpierw działacza Wolności i Pokoju za naszej młodości, później, później działacza Urzędu Ochrony Państwa, później prywatnego przedsiębiorcy, wyzutego z biznesów przez najnowszą władzę i obecnie sfrustrowanego opozycjonistę. Ale to jest mądry chłopak, znaczy mądry może nie jest, ale jest bardzo fachowy w różnych sprawach i, i ja go cenię od tej strony, bardzo lubię go czytać. Więc na jego profilu jest, są uwagi Pawła Kasprzaka i dużo fajnych, fajnych komentarzy o tym, jak to właśnie rzeczywiście no Borys Budka i reszta nie przejmą władzy, Marta Lempart tym mniej. No więc nie wiem, do kogo mówić. Nie wiem, do kogo mówić o tym, jak to powinno być, <clears throat> żeby się Polska odbudowała po kryzysie. Już w kryzysie trzeba będzie podjąć bardzo poważne działania. Kto je ma podjąć, nie wiadomo. Nie ma polskiej siły, nie ma nawet Konfederacja najwyraźniej nie podejmie takich działań, bo nie podjęła dużo mniej radykalnych posunięć niż te, które będą potrzebne. Nie zrobiła właściwie nic od czasu, kiedy w marcu narzucono nam rodzaj terroru państwowego i międzynarodowego. Dzisiaj chciałbym Państwu powiedzieć o jednym z czterech punktów, które zgłaszałem publicznie w ostatnich, no, w ostatnim tygodniu, w ostatnich dwóch tygodniach, mianowicie o problemie długu długu na świecie, bo mamy nowe dane. Te nowe dane pochodzą z Instytutu Finansów Międzynarodowych. To jest instytucja, w zasadzie organizacja zrzeszająca banki, instytucje kredytowe, ubezpieczycieli też, różne instytucje rynku finansowego. Jest ich chyba czterysta pięćdziesiąt z siedemdziesięciu bodajże państw. Należą do niej banki z Polski, cztery banki, w tym banki z dużym czy przeważającym udziałem państwa, P K O B P i P K O S A. Mają dostęp do różnych ciekawych informacji i do lobbingu prowadzonego przez tę organizację. I I F, I I F, proszę szukać w Google'ach. Międzynarodowy Instytut Finansów. Otóż ten instytut wyliczył, że w pierwszych dniach listopada dług nagromadzony w instytucjach kredytowych całego świata przekroczył dwieście siedemdziesiąt bodaj trzy biliony dolarów. Do końca roku ma narosnąć do dwustu siedemdziesięciu, dwieście siedemdziesiąt, a do końca roku do dwustu, do dwustu siedemdziesięciu siedmiu ma urosnąć, z czego osiemdziesiąt bilionów dolarów długu jest w Ameryce. To jest jedna, no, trochę mniej niż jedna czwarta, dwadzieścia, ponad dwadzieścia procent jest w Ameryce. Przepraszam, prawie trzydzieści procent, około trzydzieści procent. I nawet gdyby ten dług przy obecnych niż, niskich stawkach, niskich, <clears throat> niskim oprocentowaniu na świecie miał, generował tylko trzy procent odsetek rocznie, no to i tak jest osiem bilionów rocznie. Skądś te osiem bilionów miałoby się wziąć, a się nie weźmie, bo można je tylko dodrukować. Gospodarka nie wytwarza tyle dóbr, żeby się spłaciła. Nawet przy tak niskim oprocentowaniu. Oczywiście ono w Europie jest wręcz ujemne, natomiast znaczna część tego długu jest w krajach, w których stopy procentowe banków centralnych i w obiegu, w obrocie gospodarczym są, są wyższe. Indie, Turcja. Turcja, Indie, także Filipiny, Afryka Południowa to są państwa, w których ten problem spłat odsetek jest teraz najostrzejszy na świecie i to są też państwa, które warto rekomendować temu nie wiadomo komu, kto by chciał przejąć przy gospodarowaniu Polską, zarekomendować te państwa jako sojuszników, w globalnej, solidarnej walce o umorzenie długu światowego. O Turcji zawsze wspominałem. Turcja jest blisko, jest krajem bardzo silnym politycznie, także militarnie. Turcja może być nawet liderem takiego ruchu światowego. Oczywiście dopóki jesteśmy w Unii, jest to utrudnione, a dopóki mamy degeneratów u steru, jest to jeszcze bardziej utrudnione. Mówię degeneratów, bo no poza właśnie Konfederacją wszystkie siły polityczne miały zdecydowanie negatywną selekcję w doborze swoich polityków, czy posłów, czy funkcjonariuszy państwowych, bo w końcu obecnie rządząca partia PiS, przedtem Platforma i P S L, dokonywały również selekcji na stanowiska funkcjonariuszy i widzimy, że ta selekcja wypada bardzo, bardzo źle. Są to ludzie o najniższych możliwych kompetencjach, chyba najgłupsi z najgłupszych, chociaż oczywiście nasz naród generalnie nie jest bardzo mądry. Trzeba sobie to powiedzieć brutalnie wprost. Jesteśmy narodem peryferyjnym, słabo wykształconym, mimo licznych prac magisterskich zżynanych na różnych warszawskich, wielkomiejskich i prowincjonalnych uczelniach. Jesteśmy krajem ludzi, którzy mało wiedzą o świecie, dlatego tak sobie bardzo cenię. Tak sobie bardzo cenię to, że wielu spośród Państwa, także wielu spośród widzów piątkowych rozmów z Krzysztofem Mukszą to są Polacy z zagranicy. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli ktoś podjął ryzyko emigracji i utrzymał się na, na wodzie i pływa nadal na tej wodzie w dalekich krajach, to znaczy, że no, musiał po pierwsze wykazać pewne cechy charakteru, a po drugie zaradność już po tym akcie. Ja się nie wybrałem na emigrację. Rozważałem to od młodości, przynajmniej dwa razy. Zadecydowały względy, za pierwszym razem względy, to był osiemdziesiąty piąty rok, moje pokolenie wyjeżdżało. Ja miałem jakieś stypendium załatwione już we Włoszech. Byłem przekonany, że jak wyjadę, to nie wrócę. Tak, połowa moich kolegów. Znajdę kogoś, zaczepię się gdzieś. Myślałem, że może jakąś dziewczynę znajdę sobie, Niemkę albo inną Austriaczkę. I tam zostanę. No, nie wyjechałem, bo uznałem, że moje miejsce jest tutaj i tutaj założyłem gniazdo w Polsce. I tak zostało. I tak zostało. Chyba nie żałuję nawet, prawdę mówiąc. Widząc, co teraz dzieje się na Zachodzie, widząc totalitaryzm we Francji, goniący ten francuski totalitaryzm, totalitaryzm niemiecki, ustawę o ochronie ludności, którą uchwalili kilka dni temu, to, że chcą nadać w Niemczech, tak, chcą nadać wszystkim kolczykowy numer jak bydłu, który będzie nie tylko otwierał wszystkie drzwi, ale bez niego oczywiście drzwi będą zamknięte, ale również będzie możliwy do śledzenia przy każdym kontakcie. To wszystko mnie skłania do optymizmu. Wybrałem dobry kraj do życia, chociaż są lepsze. Wróćmy do długu. Dług trzeba, dług trzeba umorzyć. Ten globalny dług to jest dług oczywiście i rządów, i firm, i osób fizycznych, gospodarstw domowych, tych przeważnie są to może nie tyle biedne gospodarstwa w Polsce, ile, bo raczej to są te, te niby zamożne, tylko że to są gospodarstwa, które w razie zawału, zawału niemożliwości, niemożności spłaty długu, w razie utraty pracy, no, gryzą ziemię. To są niewolnicy. Mniej lub bardziej luksusowi, ale niewolnicy. Ludzie wolni mogą nie mieć pieniędzy, ale są wolni. Tak jak prepersi. Ja nie jestem prepersem, ale czuję się wolny. Ludzie wolni nie uwiązali się na, na smyczy kredytów, ale niektórzy musieli i stali się niewolnikami. No i ci niewolnicy, nawet ci, jak mówię, pozornie na razie luksusowi, będą potwornymi ofiarami, gdyby nastąpił kompletny zawał finansów i gospodarki. Tak więc umorzenie długów także w ich interesie. Tak, już słyszałem to parę razy. Nie, umarza, nie można umarzać długów, bo jeden był mądry, drugi był głupi, ten głupi wziął kredyt. No mnie się tak ułożyło, że nie musiałem nigdy wziąć kredytu. Oczywiście bardzo nie chciałem. Bardzo nie chciałem. Ale niektórzy nie potrafili sobie inaczej poradzić. Nie wiedzieli, jak, jak, jak znaleźć dach nad głową bez kredytu. Tak już jest. Umorzenie ma to do siebie, że jest niesprawiedliwe, to znaczy jest sprawiedliwe w sensie bardzo głębokim, natomiast jest niesprawiedliwe, bo jednemu daruje się mniej, a drugiemu więcej. To jest doskonale opisane w Ewangelii, w tej opowieści, tej przypowieści o, o robotnikach, których właściciel pola najął jednych rano, drugich po południu, a trzecich dopiero na sam wieczór i wszystkim zapłacił tyle samo. No i ci, którzy napracowali się cały dzień, napocili, namęczyli, mieli pretensje, że ci ostatni dostali tyle samo, co oni. Ale właściciel, jak pan pola, powiedział, no jakże, ja mam prawo ze swoim robić co chcę.
Taka jest ta sprawiedliwość mądra, głęboka. Jak umarzamy, to wszystkim porówno i startujemy od nowa. Myślę, że za taką sprawiedliwością powinni stanąć banksterzy. Wiesz, oni promują nowy komunizm, nową równość, nowe równanie w dół. Wszystkich przycinamy do tego samego poziomu. No to może powinni też konsekwentnie przyjąć, że taka sprawiedliwość, że bankierzy, wszyscy bankierzy, banksterzy, drobni bankierzy zostaną pozbawieni swojej wierzytelności, też jest całkiem fajną sprawiedliwością. Jak mówię, nie wiem, do kogo to kierować, czy do naszych degeneratów polityków, czy po prostu tak w powietrze. Nie ma polskiej siły, nie ma żadnej siły, która byłaby zdolna czy chętna do zorganizowanej siły, która byłaby chętna do podjęcia odpowiedzialności za upadający kraj, za umierające społeczeństwo, za ten czas nędzy, głodu, rozruchów, który nadchodzi. Trudno, ale może ktoś się rozejrzy za jakimiś mądrymi ludźmi, którzy chcieliby jednak tę trudną odpowiedzialność podjąć i między innymi zająć się wspólnie z naszymi potencjalnymi sojusznikami na świecie, zająć się przynajmniej redukcją albo umorzeniem długów.